Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Widzą Państwo człowieka, który zaraz idzie na trening tenisowy. Człowiek cebulka. Tu warstwa taka, tu warstwa złożona z takiego bezrękawiczka tenisowego, no i tutaj na żółto warstwa przycielna. Także pędzę za chwilę, ale zanim popędzę, to poinformuję Państwa, o czym dzisiejsze spotkanie będzie, bo przecież nie o człowieku cebulce. Para nasza królewska, dziesięcioletnia, pani Agata, pan Andrzej, no muszą jakoś się znaleźć w nowej rzeczywistości. No pan Andrzej idzie w biznesy, rada nadzorcza, a pani Agata to nie jest potwierdzone. A nie potwierdzone, a już zdementowane. Ale coś jest na rzeczy, że do Narodowego Banku Polskiego w roli doradcy. No to w takim razie pozwoliłem sobie na delikatny gwałt na Saragossa Band, taki zespół był kiedyś. Oczywiście nie stylizuje się nawet na nich i troszkę inny rytm, muzyka troszkę podobna i króciutko i pierdziu srututu. Już skończył się pary czar, kadencje byli aż dwie. Kaczora piękny to dar, że aż się dziękować chce. Pan Andrzej w biznesy wlazł, w nadzorczą radę zgryz w gryz. Uczyć się znowu ma czas, by każdy nakarmić zmysł. Za to Agata, his wife, w glapę wbiła swój wzrok, bo żeby godny mieć life, trzeba na bank zrobić skok. Agata, ta, karierę zrobić ma, bo koniecznie ją chce. Pan Glapa w NBP. Agata, Agatu, doradzać będzie mu, lecz milcząco, bo wie, jak ma nie odzywać się. 22 jest października i środa. Proszę Państwa, no reszta należy do Państwa, bo ta piosenka nie ma za bardzo puenty jakiejś specjalnej, więc mogą Państwo ją skończyć w zależności od dobrego nastroju. Jakkolwiek. Środa, jak wspominałem, imieniny obchodzą Filip i Kordian, a także Abercjusz, Alodia, Donat, Euzebiusz, Gliceria, Ingbert, Józefina, Kordula, Marek, Melaniusz, Nunilona, Salomea i Sewer. Wszystkiego dobrego kochanym Państwu życzę. Nietypowe święta. Światowy Dzień Osób Jąkających. Dzień Praw Rodziny i Dzień Kapsloka. Przysłowie: ile razy przed nowiem w październiku śnieg spadnie, tyle razy wśród zimy odwilży przypadnie.
Ho, ho, ho. Mikołaj Rej, cytat dnia. Nie mów, co chcesz, abyś nie usłyszał, czego nie chcesz. No tak, trochę tak. Mądrze. Mądrze, a dawno. Czyli dawno byli mądrzy ludzie też. Znaczy, może nawet mądrzejsi niż teraz niektórzy. No. Jest gra półsłówek, gdyby Państwo mieli ochotę posłuchać. Na koniec Basia Bocian, nazwisko znane redakcji. Może pranie robiła jakieś antyczne, no nie wiem, w każdym razie wymyśliła tenis w parach. Dziękuję uprzejmie. Do widzenia Państwu. Do zobaczenia, do jutra.